Dzień dobry w sobotę. Jesteśmy na parkingu. Ja ogólnie czekam w samochodzie, bo malutka śpi. Przyjechałam sobie z koleżanką do Molde na kawę. Wzięliśmy też Julkę, no i dziewczyny poszły do H M u. A że u mnie małe zmiany i nie chcę <laughs> wchodzić nawet do tego H M u, żeby nie kusić się na zakup nowych ciuchów, to postanowiłam, że to ja zostanę z malutką. Malutka śpi z tyłu. No i po H M-ie pojedziemy sobie jeszcze do Azja Butiku, pewnie zrobić jakieś zakupy i do Normala i na jakąś pyszną kawę. No bo to z tą kawą jest tak, że naprawdę jak siedzimy na tej wyspie, to czasami ma się ochotę na odchamienie, jak to nazwać troszeczkę tak po polsku, jak to mówimy, jedziemy się odchamić do miasta. I tak jest, że no, ubieramy się i dla nas jest to takie trochę wyjście ze wsi do miasta, no a że koleżanka miała potrzebę przyjazdu właśnie typowo na kawę, więc ja z Julką się wybrałyśmy, mimo tego, że miałyśmy przecież nie jechać, bo zamówiłyśmy sobie już bilety na Wilno, ale jedna kawa grzechu nie czyni. Więc idziemy dzisiaj się trochę pokusać. W planach też mam dobry przepis na focaccię bro, więc mam zamiar go zrobić i podobno ta focaccia wychodzi jej bardzo dużo, więc mam nadzieję, że uda mi się też ją zamrozić. Oczywiście przepis, jak będziecie chcieli, to Wam sprzedam na Bistro na Fiordzie. Pracuję nad sobą i staram się montować vlogi na obydwa kanały. Niektóre składam, ale tam na Bistro na Fiordzie mam obsunięcia ze względu na to, że też muszę właśnie podkładać głos pod przepis, bo jeżeli bym chciała nagrywać tak jak teraz do Was normalne vlogi, to wymaga to naprawdę dużej ilości czasu przy nagrywaniu i jest mi naprawdę bardzo ciężko na dwie kamery cokolwiek coś Wam tam nagrać, dlatego nagrywam zawsze jedną kamerę bez dźwięku, szybko coś robię ze względu właśnie na brak czasu, a później podkładam e, swój głos pod to. Dobrze, kochani, ja się dalej relaksuję, czekam na dziewczyny, aż wrócą i pojedziemy sobie na kawusię.
Nie no, co jak co, ale tu jest tak przepyszne jedzenie, że naprawdę. Jak zwykle fiskę zupę. Ja to nie mogę czegoś innego, ale Julia ma zupę pomidorowa z szynką. A Marta ma tosta. Mogę twoje, Martę, zobaczyć? Tościk z sałatką i z oliwą. Masz mocno czekoladowy krem.
Nie otwieraj.
No, pychota. Słońce, brak słońca mu przeszkadza? To wygląda jak mleko, Julia. Nie ma to jak w domu. Słuchajcie, wyjechałyśmy, wyjechałyśmy o godzinie za piętnaście, nie, piętnaście po jedenastej, jest godzina piętnasta prawie. Cztery godziny poszło, nie wiadomo na czym. No ale przynajmniej mamy za sobą pyszną zupę, obiad, deser był, więc skupmy się teraz na pracach domowych. No i po focacci i po cieście, które dzisiaj muszę upiec, chyba zrobię sobie mały relaks i zrelaksuję się w wannie. Mamy znowu koszmarną pogodę. Raz jest śnieg, raz jest deszcz, raz wieje. Wczoraj mieliśmy mały sztorm, więc no jak zwykle nie za ciekawie. Liczę na to, że Julka wyjdzie zaraz z moim pieskiem. Z moimi słodziaczkami kochanymi. Tak? Tęskniliście za pancią? No. Ja się biorę za robotę, Julka idzie z pieskiem na spacerek, no i muszę się przygotować do nagrania w końcu odcinka z mojej diety. Jak możecie już zauważyć po mnie, troszkę znowu przybrałam przez te dubajskie jedzenie, trochę przez tłusty czwartek. Nie wchodziłam na wagę od Dubaju, przed Dubajem się ważyłam, boję się tam zajrzeć, ale na pewno wracam z powrotem do ostrych treningów i do zdrowszego jedzenia. Niech Was zakupy nie zmylą, bo byliśmy znowu w normalu i tam są zupełnie inne słodycze niż w normalnych sklepach, więc jakieś tam goteri było kupione. Tutaj Julka sobie wybrała jakąś czekoladę Milkę, ja Milki nie lubię, e, ale lubię tą e, Toblerone, tą szwedzką, e, szwedzką, szwajcarską czekoladę, chyba to jest szwajcarska, tak, czekoladę. Więc jedna jest dla mojej koleżanki, która przychodzi na odwiedziny. No i kupiłam sobie w końcu gumę. Gumę, którą miałam założy- zamówić w Decathlonie, bo w Norwegii nie mogłam jej znaleźć. Okazało się, że jest w Biltemie i mam nadzieję, że będzie ok. Do ćwiczeń chodzi mi o plecy. Mam przed treningiem robić taką rozgrzewkę na plecy i właśnie brakowało mi tej gumy, więc fajnie, że dostałam ją w Biltemie, jakieś markery, bo on tymi markerami podpisuje sobie pudełka i różne woreczki, które wkładam do zamrażarki. Brakowało mi też taśm, one są z Biltemy, ale w Biltemie to chyba jest wszystko. Tu mam jakiś taki Mm, sobotni, niedzielny kus na wieczór, czy właśnie jak przyjdą jakieś coś goście, kupiłam jakieś orzeszki, suchy szampon w normalu, znowu pieskowi kocią karmę do dupy taką, ale mój piesek ją lubi. E, I gąbki do mycia, zupełnie inne, jakieś eco-friendly, czyli jakieś może ekologiczne, zupełnie troszeczkę takie inne, fajne. Julka sobie kupiła farbę do włosów i nią sobie robi, jak to się nazywa?
Ombre.
Ombre. Taką farbą z Live'a, ze Schwarzkopa, ale poczekamy jeszcze trochę. Znowu grzech do kanapki Reese's, Nutella i fajna przyprawa, tzatziki, spice mix, jakiś płyn do prania swetrów ulkowych. Także mamy płyn, też chyba kosztował tylko trzydzieści koron, a u nas w sklepie kosztuje sześćdziesiąt koron mała flaszka, więc spoko cena nawet. Piwo imbirowe, ale ono jest bezalkoholowe, czyli tylko taki smaczek na wieczór. I co tu jeszcze mamy? Nic ciekawego ogólnie. No i oczywiście byłam u Turka po owocki, ale oprócz Turka to tam jest, jest właśnie taki Azja, trochę azjatyckich, trochę polskich, trochę produktów właśnie z Litwy, nie wiem, może Syrii, Indii i tak dalej. I kupiłam właśnie sos ostrygowy w dużej butelce. Ja jego daję do sajgonek, jak robię sajgonki, czy właśnie chińszczyznę jakąś. I ten sos kosztował tam chyba trzydzieści koron. Nie pamiętam, nawet nie poprosiłam o rachunek. Ale wczoraj byłam w sklepie u nas w Kopie i kupowałam też taki sos ostrygowy, tylko dużo mniejszy. I on kosztował chyba też trzydzieści koron, więc różnica jest kolosalna, zobaczcie, jeżeli chodzi o rozmiary sosów. Tak samo było z makaronem. Ten makaron w Asia Boutique można kupić za grosze, a ja kupiłam wczoraj w Kopii Glass Noodle i on też kosztował trzydzieści koron, więc po prostu no porażka. No to jest jeden i ten sam typ, tylko ten jest po prostu mniejszy, inna firma. No i cenowo to, no zobaczcie sami, ile jest tego, ile jest tego. Także taka lipa. Tu mam jeszcze normalne takie nudle, które też robię właśnie do chińszczyzny i też tu jest kilka porcji i to mi starczy, nie wiem, na dwa, trzy obiady co najmniej. Granat kosztował dziesięć koron tylko. E, jakieś ogóreczki takie na polską mizerię, bananki, banany słabe, no słabo wyglądają, ale można je zużyć do smoothie, piętnaście koron, jakieś jabłuszka, cytrynę, paprykę, no i orzechy na wagę. Kilogram kosztuje sto dziewięćdziesiąt koron pistacji, czy tutaj są takie cashew też z, z jak to się nazywa? Nerkowce. Nerkowce ze solone, także na wieczór taka orzechowa przekąska. Julia była w H M-ie i zakupiła sobie spodnie ogrodniczki. Julka bardzo chciała spodnie ogrodniczki. Ja nie za bardzo się na to zgodziłam, bo ona najpierw coś chce, a później czegoś nie nosi. Dlatego też kupiła sobie Z kasy ze skarbonki i oddam jej po pół roku, jak zobaczę, że w nich chodzi. Nie?
Mhm.
Fajne, nie?
No.
Mi się też podobają, tylko ciekawe, czy będziesz nosić. Ile one kosztowały?
trzysta czterdzieści dziewięć koron.
No, to jeszcze tak nie najgorzej za taki nawet spoko jeans. Się za robotę. Tak, dzielimy się robotą, tak? Idziesz z pieskiem na spacer? Idziesz. Trzeba pochować to wszystko, idziesz. Focaccia czeka już na wyrost drożdży. Zabieram się za zebrę. Powiem szczerze, że to właśnie na tej zebrze uczyłam się piec, jak byłam w szkole średniej. No i ta zebra pięć razy robiona pod rząd, pięć razy nie wychodziła. W końcu pizłam to i powiedziałam, że nie, nie będę piekła zebry, chociaż było to jedno z moich bardziej ulubionych ciast dzieciństwa, nie licząc jabłecznika. No ale nic, no trzeba wrócić i zmierzyć się. Jest to trochę taki challenge dla mnie teraz, więc zabieram się za pieczenie. A przepis jest z domowe wypieki, czy coś takiego, coś tam gdzieś z internetu, z pięciu jaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Piecze się. Na razie nic się nie dzieje. Nie wygląda nawet na zakalec. Więc może, może czas na następne wyzwanie. Rozpalamy w kominku. Kusy kot. Gili, gili, gili. <laughs> Gdzie zazdrośnica? Tak? Zazdrośnica jesteś?
Ej! Nie w oczy.
Mam wszystko, wyczyściłam sobie nawet szybę kominkową, która mm, tak naprawdę gdyby nie była wyczyszczona, to nie widać byłoby ognia. Brak mi tylko jednego składnika. Mam gazetę reklamową zamiast gazety politycznej. Więc może będzie się słabo palić, ale trzymajcie kciuki za miły wieczór. Przepis na miły wieczór. Kominek, dobra herbatka, kąpiel i pyszne ciasto. Mm. Czas start. Tośka, ogon zabierz. Szybko, ogon zabierz. Uuu. Trzymajmy kciuki.
Tak po amerykańsku.
Po Ameryka, Amery... Po amerykańsku dzisiaj wieczór.
Amerykańsku.
Tak jeszcze krótko powiem Wam o planerze Miss Planner, którym, o którym wspominałam Wam w zeszłym roku we vlogu. Gdzieś Wam tutaj wyświetlę tego vloga, o którym mówiłam o Miss Planner. Jest to planer, którego używam, nie wiem, od trzech, czterech lat może. I właściwie raz tylko zakupowałam do niego obudowę. W środku są wkłady. I tak jak w zeszłym roku miałam planer kupowane wkłady na cały rok, tam w tym roku zaryzykowałam, chciałam czegoś innego i kupiłam wkłady na pół roku. Są dwa, kupiłam dwa, czyli tak naprawdę od razu na cały rok, ale wyglądają one troszkę inaczej jak te, które mają cały rok na sobie, mają zupełnie inny rozkład stron i mają dość dużo opcji, dość dużo funkcji. Tylko tak dosłownie króciutko pokażę Wam, jak wygląda ten planer. Dla osób, które bardzo lubią planować i lubią mieć wszystko na papierze, to myślę, że ta opcja się sprawdzi. Moja opcja, ta półroczna, jest dużo bardziej rozszerzona niż ta, która była w zeszłym roku. W zeszłym roku chyba pokazywałam Wam cały ten planer, tak mi się wydaje, więc możecie sobie mniej więcej porównać, jak te dwie, dwa typy wkładów wyglądają. Miss Planner w tym roku, który kupiłam, wygląda tak. Miał też kalendarz na dwa tysiące dziewiętnasty rok, ale ja już go wyciepałam. Później jest też kalendarz ważne wydarzenia w dwa tysiące dwudziestym roku i ja sobie tutaj wpisuję no, urodziny znajomych, urodziny koleżanek z pracy i najważniejszych osób w rodzinie, czy jakieś właśnie rocznice. Później mamy wishlistę, która no, jest taka no, zachciankowa, nie wiem. I w każdym jednym miesiącu, każdy jeden miesiąc ma kilkanaście kartek z przodu do planowania. Pokażę Wam, jak wygląda właśnie nieuzupełniony na przykład z kwietnia. Więc tak, na początku miesiąca mamy do zrobienia w kwietniu i listę rzeczy, którą mamy zaplanowaną do zrobienia. Później mamy taki kalendarzowy rozkład, można sobie wpisać tutaj daty w te różowe kwadraciki i co się tylko dosłownie chce. Ja będę tu wpisywała urodziny, wyjazdy, jakieś takie punkty naprawdę ważne w tym w kwietniu. Później kolejno mamy moje nawyki i tu na przykład ja sobie zaznaczam swoje treningi. Wpisuję sobie treningi i tak na przykład w marcu jeszcze nie zaczęłam, a pokażę Wam mniej więcej, robię sobie takie kody treningowe i na jednym będą to treningi i tutaj na przykład mamy S to siłka, J to joga, B to basen i po prostu będę sobie zaznaczała. Oczywiście można sobie wpisywać diety, oczywiście nie wiem, można sobie wpisywać zgodnie e, na przykład z harmonogramem hobby, czy treningów, czy jakichś tam zainteresowań, czy właśnie nawyków, które chcemy wprowadzić.
Później mamy fajną listę książek i filmów. I ta lista się powtarza co miesiąc. To jest po prostu super, zwłaszcza jak ktoś ogląda seriale czy czyta książki, bo tak naprawdę jak przeglądamy później ten kalendarz, to też widzimy, o, przecież miałam dokończyć tą książkę czy kontynuować ten serial. Czy Netflixowe seriale często czekamy na premierę, więc fajnie sobie zaznaczać w miesiącu, gdzie ta premiera się pojawi i nie zaglądać tak jak ja na przykład w ostatnim roku zaglądałam, kiedy będzie nowy sezon Good Girls. Moja poranna rutyna. Tutaj można sobie oczywiście rutynę swoją, nie wiem, na przykład pielęgnacyjną względem dziewczyn wpisać, bo ta rutyna też się zmienia, więc fajnie sobie zobaczyć na przykład, jak wygląda ona w grudniu, a jak wyglądała ona w maju. Wieczorna rutyna lub też takie planowanie mobilizuje do właśnie nawyków jakichś takich na wieczór, typu wpiszę sobie na przykład w marcu, że przeczytam na wieczór, poświęcę ostatnie dwadzieścia minut przed snem na przeczytanie jakieś książki i tu można sobie właśnie to wypisać, albo takie wyciszenie się, czy właśnie coś dla siebie zrobienie rano. E, strona na notatki, moje inspiracje, e, moje marzenia. No tak, powiem szczerze, moje marzenia powtarzają się co miesiąc. Moje finanse i to też jest fajne, bo spokojnie można sobie tutaj jakiś mały budżet ogarnąć. E, mamy całkowity bilans miesięczny, wnioski razem pozostałe wydatki, przychody i oszczędności, stałe opłaty, także coś tam można sobie tutaj też poplanować. Ogólnie dla mnie ta jedna kartka jest jednak za mała na budżet i mam wszystkie swoje wydatki troszeczkę inaczej rozpisane. Niektórzy prowadzą sobie budżet w komputerze, a niektórzy po prostu nie. Moje cele na i tutaj jest, to jest po prostu rewelacyjne. I mamy tutaj na miesiąc, cele można mieć właśnie na miesiąc lub można je spisywać z miesiąca na miesiąc i widać postępy. I mamy kategorię rozwój osobisty, rodzina i związki, finanse i kariera, zdrowie i uroda i inne jakieś tam swoje, plus miejsce na notatki. Uważam, że to jest super, bo można fajnie sobie kontrolować te cele co miesiąc. Podsumowanie miesiąca, listę projektów do zrobienia kiedyś może, czyli już jakieś przyszłe plany i tygodniowe menu. Super, śniadanie, lunch, obiad, kolacja, czteroposiłkowe menu, a z tyłu listę zakupów. Można sobie zaplanować wcześniej, wypisać listę zakupów, spokojnie zrobić nawet zdjęcie w telefonie, mieć na przykład tej listy zakupów względem menu. Super sprawa. I w tym tygodniu najważniejsze wydarzenia w tygodniu, żeby mieć przejrzystość i później mamy po kolei. Już tutaj mamy daty i godzinowo rozkład od godziny siódmej do godziny dwudziestej drugiej, godzinowy rozkład po kolei co i jak i o której. Tu jeszcze są takie Które można sobie gdzieś tam coś tam wypisać. Cały tydzień leci, są jeszcze miejsce w niedzielę na jakieś tam właśnie notatki i mamy znowu listę zakupów, którą zrobiliśmy pod koniec miesiąca, na przykład datę zakup i cenę, czyli kontrolujemy znowu jakiś taki typ budżetu, tygodniowe menu. I znowu zaczyna się właśnie kolejny tydzień. I tak w kółko, tydzień po tygodniu. Planer, który ja mam w tym roku, jest dość obszerny. Zobaczymy, jak mi się będzie na nim pracować, ale jak wiecie, ja bez planowania nie funkcjonuję. Ja po prostu muszę mieć wszystko zapisane, wszystko pod kontrolą. Lubię tak i mam sporo rzeczy do zrobienia i podejrzewam, że gdybym nie miała nic popisane, na przykład jak teraz kończył mi się ten kalendarz i naprawdę długo się zbierałam, żeby usiąść do tego następnego. Ten już mam końcówkę. I już te daty z marca mi gdzieś tam umknęły. Ktoś się mnie pytał, czy gdzieś pomogę w kuchni, ktoś gdzieś jakieś zebranie, coś mi się tu obija uszy, o uszy, cały czas Julia mi coś przynosi, jakieś daty od siebie ze szkoły czy meczy i ja już jestem poza kontrolą i panuje u mnie w głowie jeden wielki chaos, więc ja muszę mieć wszystko pod kontrolą, wszystko zapisuję i takim cudem dobrze mi się funkcjonuje. Poprzednim razem pokażę Wam tylko tak jeden tydzień. Tak wyglądał rozkład na e, cały tydzień, czyli były poniedziałek do środy, później tutaj i wyglądało to troszkę inaczej. Były też takie właśnie strony typu e, moje zakupy pod koniec miesiąca i na kolejny miesiąc były listopad, właśnie na przykład moje cele do zrobienia w listopadzie i właśnie strona z moimi nawykami, więc część tych rzeczy jest, na przykład ta rozkładówka też została, więc część tych rzeczy jest, ale na przykład właśnie jakichś takich menu nie ma, czy właśnie typowo do wyznaczania sobie celów. Postanowienia noworoczne i są też wish list, a ja na przykład planowałam sobie cele właśnie w inny sposób. Pisałam sobie na pustych kartkach, rozpisywałam sobie plan realizacji tych celów i miałam właśnie swoje jakieś tam pięć celów wypisanych na pustych kartkach i tak dalej. Więc dużo, dużo bardziej mi ułatwi taki na pół roku, mimo tego, że połowę roku muszę mieć w drugim zeszycie, bo pewnie jest dość mało miejsca. Tutaj mam pół roku tych wkładów. Więc za pół roku albo muszę sobie posprzątać, albo systematycznie wyciągać sobie i co miesiąc dokładać kolejny miesiąc, lub po prostu mieć dwa. Ja, to jest fajne w planerach, że można sobie zaczynać od jednego, od miesiąca, od dnia, którego się tak naprawdę zechce. Dobrze, kończymy tego vloga, bo będzie trwał wiecznie. Tydzień zleciał, nawet nie wiem kiedy. Ja wybieram się jeszcze dzisiaj do kąpieli, piekę pyszne ciasto, więc wieczór będziemy miały pewnie z Julią udany. Mamy napalone w kominku, więc będziemy sobie jeszcze grać w gry, oglądać Wikingów i się relaksować w ten weekend. Być może jutro nagramy w końcu stały film i ja mam jeden zaległy i jeden mamy wspólny, bo będziemy jeszcze testować słodycze z Dubaju razem z Julią, więc na pewno takie filmiki pojawią się na kanale. Tymczasem żegnam się z Wami.
Po całym tygodniu. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Wszystkich zachęcam do subskrybowania i komentowania. Do zobaczenia. Pa!